Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Jakiś czas temu do gry przybył T77, amerykański czołg ciężki 8 tieru, który de facto jest mniejszą wersją 10-tierowego T57 Heavy. Samo dołączenie tej maszyny do naszej gry nie było jakimś wielkim wydarzeniem, bo i specyfikacja T77 nie zapowiadała niczego rewolucyjnego. Natomiast inną ciekawostką, która bardzo zwracała uwagę i która była przez graczy niezwykle wyczekiwana od dłuższego czasu, był system rankingowy, który został wprowadzony wraz z wejściem właśnie tego czołgu. T77 był pierwszą maszyną, na której mogliśmy testować nasze blitzowe odznaki biegłości. Czy jednak aby na pewno są to odznaki biegłości? No przekonamy się w tym materiale. Jak wspomniałem we wstępie, T77 jest czołgiem amerykańskim. Pod wieloma względami jest niezwykle podobny do drzewkowego T57 Heavy. Podobieństwo jest tak duże, że obie maszyny mają praktycznie rzecz biorąc ten sam wspólny model. T77 jest minimalnie mniejszy, ale jest to bardzo trudne do zauważenia. W wersji na World of Tanks PC posiada 3 pestki. Po przeniesieniu do naszej gry jedną pestkę stracił i posiada magazynek bardzo zbliżony do tego zamontowanego w Batchacie Bourrasque, choć oczywiście są też pewne różnice. Czołg posiada około 2000 DPM-u, czas przeładowania magazynu wynosi 20 sekund, a pomiędzy pestkami musimy odczekać 2,5 sekundy na przeładowanie pocisku, które są oczywiście w magazynie 2. Średnia penetracja wynosi 232 mm, to jest bardzo dobry wynik, na pociskach kumulacyjnych 274 również nie ma żadnego problemu. Odłamkowo burzące, standardowe 55 mm penetracji. Armata ma fajną alfę, 380 obrażeń na pocisk to dużo, do tego 320 na kumulacyjnych i 440 na odłamkowo burzących. Rozrzut działa jest przyzwoity, wynosi 0,314 już z perkami, więc w zupełności ok. Cieszy również wysoka depresja armaty, tutaj mamy aż 10 stopni. Podczas gry działo spisuje się dobrze, nie ma problemów z przebijaniem, trafianie również nie jest problematyczne, nie można powiedzieć, żeby coś było nie tak. Penetracji wystarcza, a działo jest wystarczająco celne, żeby można było strzelać również z drugiej linii. A do grania w drugiej linii niewątpliwie wysyłać nas będzie pancerz, który no niestety nie jest najmocniejszą stroną maszyny. Tylko 160 mm blachy na wieży, 140 na kadłubie powoduje, że nie da się w pełni zawierzyć opancerzeniu T77. W praktyce czołg kompletnie nie nadaje się do brawlowania, do wymian pocisków z przeciwnikami, do grania na pierwszej linii. Jest to typowy magazynek i czołg wsparcia, którym podjeżdżamy, dajemy dwie pestki i natychmiast się chowamy. Pewną trudność w takim stylu gry może nam przysporzyć nieco mobilność, która niestety nie należy do najlepszych. Czołg rozpędza się do 35 km na godzinę, ale jego przeciętna przelotowa prędkość to około 30, więc wyraźnie widać, że nie jest najlepiej. Stosunek mocy do masy jest bardzo przyzwoity, ponad 17 konia, ale nie jest to demon prędkości. Maszyna potrzebuje czasu, żeby się rozpędzić i utrzymać te swoje km na godzinę. Pod tym względem przypomina bardzo mocno swojego starszego, większego brata T57 Heavy, ale pamiętajcie, że szczególnie po ostatnim buffie tamten czołg ma znacznie mocniejszą wieżę, której niestety nie posiada T77. Parametry maszyny przedstawiają się więc w ten sposób, że mamy fajną armatę, nie najlepszy pancerz i przeciętną mobilność. Z takiego połączenia cech może wyjść ciekawy magazynek, pod warunkiem, że będziecie mieli wystarczające umiejętności, żeby dobrze wykorzystać jego zalety i zniwelować, czy też maksymalnie ukryć wady. Nie jest to wbrew pozorom takie proste i wielu graczy ma duże problemy z opanowaniem T77. Jego armata pozwala robić dość szybko damage, natomiast bardzo łatwo jest też stracić punkty życia. Nie jest prostą sprawą rotacja czy zmienianie pozycji. Tutaj z reguły, jeśli w jakąś stronę już pojedziecie, wybierzecie jakąś miejscówkę, lokalizację, to musicie się tego trzymać. Przy mobilności, którą posiada, T77 nie jest predysponowany do częstego zmieniania swoich miejsc gry. Ogółem playstyle jest ciekawy, ale wymagający. Graczom zaawansowanym z pewnością sprawi frajdę, natomiast tym nieco mniej doświadczonym raczej czołgu bym nie polecał. Zagrajmy sobie teraz bitwę na żywo. Okej, lecimy. Powiem Wam, że T77, kiedy go kupiłem, kiedy wyszedł, grałem nim dużo, naprawdę dużo, bo chciałem go dobrze przetestować. Zresztą kupiłem go też pod kątem filmu i testów dla Was. No a obecnie gram nim trochę mniej, głównie przez to, że gram sporo na 10 tierze. Staram się ten tier przetestować po ostatniej aktualizacji i zmianie tych wszystkich czołgów 10 tieru. No jest naprawdę sporo tam do testowania, a chcę dla Was zrobić film na ten temat. Ale wracamy do naszego T77. Mamy sobie drużynkę, a w niej gramy sobie raczej na dole. No okej, zobaczymy, jak to się ułoży teraz i gdzie pojedzie drużyna. Tu oczywiście na tej mapie pamiętajcie, żeby przede wszystkim jeździć w tę stronę, w rejony tego parku, to jest o wiele sensowniejsze rozwiązanie. Chyba tej mapy jeszcze nie omawiałem, coś kojarzę, nie kojarzę jej, ale kiedyś też sobie o tym pomówimy więcej. Natomiast staram się teraz zająć pozycję, no i zobaczymy, czy coś się wyświetli, czy przeciwnicy pojechali tutaj, czy też do miasta. Ale wygląda na to, że oni chyba jednak zdecydowali się grać na tamtą stronę, tak. No to też jest dobrze. Mamy, zobaczcie, bazę B, którą można dekapować, możemy skapować bazę C i to jest też spoko sytuacja dla nas. Tu jest się też o wiele łatwiej bronić niż z drugiej strony. Zobaczymy, co tu przeciwnicy będą robić. O, udało mi się bardzo fartownie dingnąć teraz od tego RHM-a, bo Borsuk powinien mnie przebić po tej wieży jak nic, a tu jednak dingłem. Ale szczerze mówiąc nie liczcie na takie odbicia, bo no ten czołg raczej tak nie odbija. To był fart naprawdę, że poszło w jakiś twardy punkt albo w jakieś załamanie na wieży i udało mi się dingnąć. Tam widzę, że już jeden pan zaczyna podjeżdżać i tu nam pan podjeżdża, więc ja się zrotuję i podjadę do tego pana i pomogę temu obiektowi z tym aksionem.
Tylko właśnie, zrotuję. O tym też mówiłem na filmie, że na tym czołgu nie ma łatwych rotacji. Zanim wy się rozpędzicie, obrócicie, przejdziecie, to czołg zdąży przeciwnika odjechać, a wy jeszcze nie będziecie tam. Dobra, ojej, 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 teraz wypadłem sobie na WZ, ale na szczęście ona nie była na mnie wycelowana i nie zauważyła. Przeładowanie i zaraz będziemy jechać dalej. K91 tam jest, widzę WZ, K91 strzelił, on ma 3 pestki, jeszcze chyba jedna albo dwie, nie dostał do traka. Dobra, i niepotrzebnie ten Panther się z nim strzela. Wystrzela się, a tu borsuk leci. Teraz nawet jeśli jedną przyjmę, to i tak go porobię, więc to mi się opłaca mimo wszystko. A jeszcze udało mi się, widzieliście, strzelić przed jego strzałem. Okej, drużyna ich tu już widzę wysypuje. Zostało trzech. Oj, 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 sobie wpadłem do tego przeładowanego K91. To jest nieprzyjemna sytuacja dla mnie, bo mi wsadzi pewnie ze 3 pestki. No nie zauważyłem, że on tu stoi akurat przeładowany. A powinienem pomyśleć. Tu pomogę troszkę panu. Dobra, i teraz panie K91. Chodź pan. Niestety rykoszet. I wygraliśmy na punkty. Taka szybka bitewka. Za wiele wam tu nie pokazałem, ale czołg jest bardzo przyjemny w rozgrywce i jeśli tylko ogarniacie, to można sobie nim zagrać. No wynik, tak jak widzicie, nie najlepszy, ale nie każda bitwa jest świetna. Uważam, że jest to maszyna niezła. Oceniam na 3,5 gwiazdki, czyli właśnie niezły. Można nim pograć, zrobić fajny wynik, wszystko jest jak najbardziej ok. Natomiast jak wspomniałem, czołg jest dla graczy bardziej zaawansowanych. Z jednej strony T77 bardzo mi się podoba, ponieważ posiada coś, czego nie mają inne czołgi drzewkowe, a mianowicie ten dwustrzałowy magazynek. Z drugiej strony mam poczucie, że można było ten czołg zrobić jednak troszkę lepiej. Być może dałoby się nawet nie rezygnować z trzech pestek, aczkolwiek droga, którą poszedł Wargaming, jak dla mnie też jest w porządku i nie mam większych zastrzeżeń. O odznaki biegłości, czyli Marks of Excellence znane z World of Tanks PC, gracze prosili już od dawna. W zeszłym roku Wargaming podczas konferencji informował, że pracuje nad rozwiązaniem, które być może nie będzie identyczne, ale z pewnością powinno się graczom spodobać. Wreszcie po tym dłuższym czasie oczekiwania otrzymaliśmy zapowiadany system rankingowy. Wargaming nie byłby sobą, gdyby nie zrobił tego w jakiś dla siebie charakterystyczny sposób, który oczywiście nastawiony jest do pewnego stopnia na wyciągnięcie pieniędzy, ale po kolei. Wszystkie czołgi, które posiadają włączony ten system rankingowy, jest ich w tej chwili kilka w grze, mają możliwość po osiągnięciu 100% wyszkolenia załogi wbijania tzw. poziomów. W założeniu poziomy te mają pokazywać wasz stopień zaawansowania w obsłudze danego czołgu, czyli tak jak w World of Tanks PC właśnie odznaki biegłości. Jednak w praktyce sposób przeniesienia tego systemu do naszej gry jest, no delikatnie mówiąc, dyskusyjny. Po pierwsze, żeby wbijać poziomy, musicie zdobywać punkty doświadczenia, które oczywiście zdobywacie na danym czołgu i to jest podstawowy wymóg. Jednak same punkty doświadczenia to tylko krok pierwszy. Oprócz tego musicie spełnić dodatkowe wymagania, które pozwolą wam Wbić określoną rangę. Wymagania są dwa. Wbijając wyższy stopień musicie posiadać po pierwsze określoną ilość punktów doświadczenia, co skomplikowane nie jest, wystarczy czołgiem grać, żeby to zrobić. Po drugie, począwszy od 10 rangi musicie posiadać odpowiednią ilość odznak mistrzowskich. Rangi od 1 do 9 są dostępne dla każdego gracza, wystarczy tylko grać czołgiem i każdy będzie w stanie je wbić bez żadnego problemu. Żeby wbić rangę 10, musicie posiadać co najmniej 15 odznak mistrzowskich trzeciego stopnia. W praktyce te odznaki robią się same, wystarczy tylko grać i nawet słabsi gracze nie będą mieli problemu, aby je zdobyć. Krótko mówiąc, rangi od 1 do 19 dostępne są dla wszystkich graczy. Ranga 20 wymaga wbicia co najmniej 15 oznak mistrzowskich drugiego stopnia. Tutaj jest już troszkę trudniej, odznaki drugiego stopnia wymagają już pewnej gry, więc możemy przyjąć, że stopnie od 20 do 30 będą odsiewać tych najsłabszych graczy i będą dostępne dla graczy co najmniej średnich. Aby wbić poziom 30, musicie posiadać co najmniej 12 odznak mistrzowskich poziomu pierwszego. Tutaj już jest oczywiście trudniej, to zdecydowanie odsieje znaczną część graczy, tylko ci powyżej przeciętnej będą w stanie te jedynki w takiej ilości zdobyć. Aczkolwiek warto też powiedzieć, że długie granie z pewnością będzie sprzyjało wbijaniu tych oznak nawet przez słabszych graczy. Schody zaczynają się od 40 rangi, żeby ją wbić, trzeba posiadać co najmniej 3 odznaki mistrzowskie. Tutaj rzeczywiście może być problem, jak wiecie, M-ki nie są łatwe do wbicia, zdarza nam się, że czasem wpadają, nie wiem nawet kiedy i jak, zdarza się jednak, że tryhardujemy czołgiem i nie jesteśmy w stanie tej M-ki zrobić, więc 3 M-ki to z pewnością jest zasłona, która będzie skutecznie odcinała zdecydowaną większość graczy od poziomu 40 i wyższych. Żeby wbić rangę 50, trzeba mieć tych emek 7, czyli jeszcze wyższy poziom, to będzie prawdopodobnie dostępne tylko dla najlepszych graczy. Jak już wcześniej powiedziałem, podnosząc poziom o 1, za każdym razem płacicie zarówno free expem, jak i kredytami. I to jest bardzo nieprzyjemna sprawa, bo chcąc podnosić rangi na większej ilości czołgów, no musicie posiadać grube miliony, a większość graczy oczywiście takich środków nie posiada. Szczególnie, że same rangi niewiele dają, poza tylko znaczkiem, który możecie zobaczyć na początku bitwy w panelu wszystkich graczy, tak samo zresztą jak i awatary. Jest to dość mocno bezsensownie pomyślane. Dodatkowym elementem tego systemu są trzy odznaki, tak to nazwijmy, które możecie zdobywać lub też powiększać ich poziom i robi się to zupełnie akurat w tym przypadku bezpłatnie. Są to zniszczenia, czyli podnoszenie poziomu za każdy zniszczony czołg przeciwnika, uszkodzenia, czyli jeśli zadasz więcej niż 50% wartości punktów HP, które posiada twój czołg, a nie przeciwnika, wtedy także tutaj będziesz otrzymywał dodatkowe punkty. I dodatkowa oznaka nazwana asysty w zniszczeniu, która działa w ten sposób, że za każdy czołg przeciwnika, któremu zadałeś powyżej 50% uszkodzeń, otrzymasz właśnie taką oznakę asysty. I jedyny problem, jaki z tymi mini odznakami jest, polega na tym, że kompletnie niczemu one nie służą, nic nie dają i tak naprawdę są nawet niewidoczne w grze bez wejścia konkretnie w panel tego czołgu. Jest to zupełnie bezsensowny feature i nie wiem, czemu ma tak naprawdę służyć. Wnioski na temat systemu rang w World of Tanks Blitz nasuwają się same. Po pierwsze, nie do końca jest to system skillowy oparty na umiejętnościach. Pierwsze 19 rang de facto dostępne jest dla wszystkich graczy. Dopiero powyżej 20 poziomu zaczynają się na tyle wyższe wymagania, że część graczy będzie Padać. Natomiast w głównej mierze system ten promuje tryhardowanie czołgów, granie nimi bardzo długo, bardzo często, w taki sposób, żeby poprzez wielką ilość bitew nabijać sobie tych punktów, zdobywać medale. No jest to po prostu słabe i bardzo przypomina to, co możecie znaleźć w tej chwili w bitwach rankingowych, gdzie aby wbić ligę diamentową, wystarczy rozegrać odpowiednio dużą liczbę bitew, a wasze umiejętności tak naprawdę mają bardzo drugorzędne znaczenie lub nie liczą się w praktyce wcale. Do tego jeszcze musimy wpłacić za podnoszenie każdorazowo poziomu, co oczywiście jest nastawione tylko i wyłącznie na wyciąganie pieniędzy od graczy i niczemu nie służy. Sam flex płynący z tego, że mamy 40, 30 czy któryś tam stopień, tak naprawdę nic nie daje, bo większość graczy i tak na to nie zwraca uwagi, bo zwyczajnie też tego w grze nie widzi. Podsumowując, większość youtuberów jest zgodna, że ten system jest zły, jest kiepsko zrobiony, nie oddaje tego, czym ma być system rang, czyli nie pokazuje realnych umiejętności graczy, nie pozwala im się rozwijać, zmusza ich tylko do ciągłego grania, tryhardowania czołgami, co nie ma większego sensu i nie taki jest zamysł tego typu systemów. Widać, że Wargaming chciał tutaj znaleźć jakieś salomonowe rozwiązanie, z jednej strony dać graczom jakąś namiastkę tego typu systemu, z drugiej strony przy okazji jeszcze na tym zarobić, wyciągnąć od nich pieniądze, zmusić ich do grania jakimś czołgiem, co ogólnie nie jest dobrym kierunkiem i pokazuje, że jednak popełniono tutaj duże błędy. Mam nadzieję, że wkrótce firma zmieni podejście, zmieni troszkę ten system, tak żeby rzeczywiście był on bardziej skillowy, żeby pokazywał umiejętności, a nie zmuszał graczy do grania 1000 bitew po to, żeby wbić sobie wyższą rangę i jeszcze do płacenia. Już pomijam fakt, że ten system jest w grze praktycznie niewidoczny, bo nigdzie na naszym czołgu nie widzimy poziomu naszej rangi, jest on dostępny tylko w panelu, tym bardziej jest to po prostu kiepskie rozwiązanie. Ogólnie oceniam ten system niestety negatywnie. A jakie są Wasze wrażenia na temat T77 i nowego systemu rang? Podzielcie się w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!
White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind as long as it's with you.